Ryanair. Low fares made simple.
Typowy Witold biegnie na autobus, który jest ostatnim autobusem, który dojeżdża przed moim odlotem. Dojeżdża na lotnisko 51 minut przed odlotem, więc jego przegapienie nie jest wskazane. Jak tam, lubisz latać Ryanairem?
Kocham. Najlepsza linia.
Ta, narodowy przewoźnik. Wyszliśmy rząd po rzędzie, ale autobus jest jeden. Wojtek, to jest twoje 5 sekund.
Chciałbym pozdrowić wszystkich i nikogo.
Wszystkich subskrybentów, czyli nikogo. Ty patrz, jakie sprytne. Widocznie tyle było kradzieży przy tych automatach, że tutaj już jest lustro weneckie i już nigdy nie wiesz, czy ktoś patrzy, czy nie.
No.
Do Mediolanu wystarczyło wypełnić jeden formularz, którego nie zebrali. Tutaj trzeba było <laughs> dwa. Osobny na Sycylię, osobny na całe Włochy.
Których też nie trzeba było.
Nie wpisaliśmy nic i tak nikt nie poprosił. Życie toczy się dalej. Wojtek dostał wino gratis i musi zrobić zdjęcie najpierw. <laughs> Nie wierzy własnemu szczęściu. <laughs>
Wygrałem życie. To jest, wino jest za to w podziękowaniu, że wystawię dobrą ocenę na Bookingu.
Po jakiemu?
Po angielsku.
No właśnie. <laughs> Dobra, drodzy Państwo, mamy jeszcze jeden skarb. I tym razem nie jest to Wojtek. Tutaj mamy wspaniałą, oldschoolową łańcuch. A tutaj wspaniałą, oldschoolową kłódeczkę. Jeez. Ten też ładny. <laughs> Wojtek już tak się uzależnił od cukru, że pakuje od razu 1,5 litrową.
Zacznę dożylnie niedługo.
Takie miejsce, w którym dużo drobnych rzeczy zwraca uwagę. Pieseł, flaga, jedyna słuszna, 6 kolorów. Tutaj jakiś taki ten święty obrazek, a na dole obrazki normalnych ludzi. Na końcu fiacik oraz najbardziej włoska rzecz, czyli Wojtek Szulakowski. Najbardziej włoskie godziny otwarcia, nie wiem czy widać, czyli rano wcale, a potem od 19:30 do północy. Panie się bardzo zdenerwowały, że chcieliśmy się wepchnąć do kolejki, ale jeszcze nie wiedzą, co zamówią. I tak od 2 minut.
Rzadkie ujęcie Wojtka próbującego uciec od smrodu, będąc w Palermo. <laughs> Jak tam?
Nie da się uciec od tego smrodu.
Jak oceniasz szansę na powodzenie operacji?
Nikłe. Gówna po prawej, gówna po lewej. Obszczane wszystko, ja pierdzielę. Już jest plaża. Prosto.
Tak? Czyli mówisz, że tutaj jest co zwiedzać. <laughs> Piękny nadmorski bulwar. Nie wiem, ile z tego będzie widać.
A są.
Plaża w Palermo jest fajna. Trzeba z latarką generalnie ją zwiedzać, bo inaczej to nie.
Dobrze oświetlone.
To jest plaża w Palermo. Good luck. No, zdążyli zamknąć bramę, tak żebyśmy nie weszli tam do góry. Mogli przy okazji posprzątać śmieci, ale kto by się takimi pierdołami przejmował? Można zrobić osobny odcinek o tym, co znaleźliśmy na poboczu. O, elegancko. Ten by się w Polsce jeszcze sprzedał. Ten też. Co, Wojtek, trzeba ustalić, kiedy deadline lądowania biznes jetem na lotnisku tam w centrum miasta. To co, do 30? Przed 30? <laughs>
<laughs> Przed drugą 30. Prawie gorąca czekolada.
Wszystko pomyślane.
Nom, nom, nom.
2 na 10.
Polecam.
Nanu, ti amo da morire. To jest mój faworyt. Soul of my heart. <laughs> Nie wiedziałem, że serce ma osobną duszę. Tutaj nawet tak zrobiły, żeby się rymowało. Rasa Marina Rossana Rosina. Także ten. W razie czego jeszcze są wolne centymetry. Za jedyne 2,99 miesięcznie.
Good price for you only today.
No, jesteśmy na szczycie. Tutaj jakaś święta figurka. Zniczka można zapalić. A jak znicz się wypali, to się go rzuca tutaj.
Albo tam. Tutaj koledzy sobie leją, puszczają muzyczkę z głośników. Jeszcze w drugiej ręce kiep. Nie wiem, czy to widać. Fantastycznie. Nic dziwnego, że Jan Paweł II całował ziemię, jak wracał do Polski. Się cieszył po prostu, że z Włoch wraca. Będą czyste krawężniki, przystanki. Próbowaliśmy kupić bilet, my i jeszcze inne ziomeczki, ale trzeba odliczoną kwotę. A że się nie da, no to jedziemy w trójkę bez biletu. Jeśli ktoś myśli, że muzyka gra z szoferki, to nie. Tam mamy kolegę z kraju na zachód od Niemiec, dużego kraju, który puszcza swoją z telefonu. Także jest vibe jak w Inowrocławiu na przedmieściach. Mamy pizzę na wagę, bo ta banda Włochów produkuje pizzę zwykłą dopiero za 2 godziny. Ale przynajmniej z widoczkiem i z klimacikiem. Z Włochami nigdy nie było lekko, jeżeli chodzi o szukanie żarcia przez te siesty i otwieranie, zamykanie kuchni o 14, otwieranie o 18. Nie wiem, jakieś inne godziny mogły być, już nic nie pamiętam. A teraz do tego dochodzi jeszcze zamawianie na wynos, łażenie w maseczkach. No ale przynajmniej bilet kosztował 8 dych. Jak to Wojtek słusznie zauważył, więc oto jesteśmy. Tam jest taki fajny sznur przewieszony, łańcuszek, żeby nie przechodzić. Więc nie da się przejść środkiem, dlatego jak się chce kupić bilet u kierowcy, to trzeba wyjść przez jedne drzwi i wejść przez drugie. I tak wszyscy robią. Także sznurek spełnia swój cel. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you'll get very fat. Now the coconut nut. Coś tamtego. Wojtuś wybiera śniadanie. Nie, drugie śniadanie.
Pierwsze było za mało słodkie.
Dokładnie. Kieruj się ilością cukru koniecznie. To można kupić wodę w kartonie, żeby środowisko oszczędzać. A tu se można nie oszczędzać środowiska. Biją się, biją się. Ubera już wyeliminowali, to teraz eliminują się między sobą. Co za problem puścić fajerwerki w dzień. Push and Go, czyli oryginalna włoska instytucja, która mam nadzieję też i w Polsce pojawi się jako odpowiedź na ograniczenia handlu w niedzielę i święta. Wszystko trzeba kupić, wszystko można kupić. Każdy artykuł pierwszej potrzeby tutaj jest. Generalnie to chyba tutaj gdzieś trzeba dowód wrzucić, no bo alkohol. No i wtedy można się poczęstować. W razie czego dowód można pożyczyć od policjantów, ale alkohol da się kupić tylko do godziny 12 w nocy. Ale automaty z prezerwatywami są także oddzielne, nie tylko w ramach sklepów ze wszystkim innym. Włosi lubią być przygotowani na każdy scenariusz. Mamy dużo typowych włoskich sklepików osiedlowych. Tutaj jeszcze jeden. In God We Trust Mini Market Alimentari. Nawet jest tam chyba alkohol wśród sprzedawanych rzeczy, więc nie jest taki stricte imigrancki. Tutaj jakiś inny kebab halal. Wszystko, czego dusza zapragnie. Tutaj też włoski sklepik. Tutaj dużo jakichś innych rzeczy pierwszej potrzeby, na przykład phone cases. Tutaj też nie opakowania na telefon. Jak jest phone case po polsku?
Futerał, pokrowiec.
Jeez. Jeszcze jeden sklep z artykułami pierwszej potrzeby, czyli phone cases. <laughs>
Schodzą jak świeże bułeczki.
Jomuna Travel Tour. No, można polecieć do Bangladeszu, Pakistanu, Sri Lanki, Afryki. I następna agencja podróżnicza. Jak to się mówi po polsku? Też można polecieć, biuro podróży, też można tutaj polecieć do wielu ciekawych miejsc, bardzo przypadkowych.
Biuro podróży.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam, dolinę zapomnienia. Myśli w głowie mam, skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węg. Polecam wycieczki z tym turoperatorem.
Mam nadzieję, że tego nie nagrywasz.
<laughs> Pewnie nie będzie słychać.